Są tu jacyś miłośnicy podjazdów? Co powiecie na trasę z Niemiec przez Austrię do Włoch z przejazdem przez słynną przełęcz Brenner? Wyprawę można rozpocząć na przykład z Monachium. My na start obraliśmy sobie pobliską miejscowość Vaterstetten i właśnie z tego miejsca ruszyliśmy w kierunku Achenkirch w Austrii, gdzie planowaliśmy pierwszy nocleg. Już pierwszego dnia oczom naszym ukazały się piękne alpejskie pasma gór, które w oddali były nawet lekko ośnieżone. Przystanek pierwszy z noclegiem to austriackie Achenkirch. Drugiego dnia wyruszyliśmy w kierunku Matrei am Brenner. Nie napotkaliśmy tutaj fioletowych krów z reklam czekolady Milka, ale za to odkryliśmy krystalicznie czyste wody alpejskich rzek i jezior, które mogłyby spokojnie konkurować z lazurowymi wodami chorwackiego Adriatyku. Jako ciekawostka, jezioro Achensee to największe jezioro w Tyrolu, a lustro wody jest na wysokości 929 metrów nad poziomem morza. Suma podjazdów drugiego dnia to 1079 metrów. Trzeciego dnia do pokonania mieliśmy aż 135 km, ale ku naszej uciesze sporo było też zjazdów. Nad nami przebiegała autostrada przez przełęcz Brenner, jeden z najbardziej znanych przejazdów w Alpach. Z ciekawostek, na autostradzie znajduje się jeden z najwyższych mostów w Europie. Na podróż zarezerwowaliśmy sobie 3 dni, ale uważam, że spokojnie można by ten odcinek przejechać w 2, a dla tych, którzy są obojętni na piękne widoki i nie potrzebują chwili na zadumę na alpejskiej łące, nawet jeden.